No to, to, co podałem, to akurat było co innego, panie przewodniczący.
Tak, podał pan o prosumencie, tak, tak, zgadza się.
No ja podałem o prosumencie, dlatego że akurat zauważyłem, że dyskusja przebiega, yy, przebiega w tym kierunku. Oczywiście o nowej perspektywie w sensie, w sensie programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na razie to jeszcze niewiele bym powiedział, albo też nie wiem, czy w ogóle powinienem mówić, ale powiem. Yy, przede wszystkim yy, chcę zwrócić uwagę na taki projekt, który już w tej chwili aplikujemy, a który był skierowany do gmin, do samorządów, który mówi o przygotowaniu programów niskoemisyjnej gospodarki. I tutaj to jest program, który aplikuje do nas trzydzieści pięć procent gmin w Polsce. I tam będą zapisane konkretne sformułowania dotyczące, jak sądzę, również ciepłownictwa czy ciepła systemowego, jak to będziemy nazywali. Dlaczego ten projekt zrobiliśmy? Ten projekt zrobiliśmy pod koniec zeszłego roku. Aplikacja skończyła chyba się w Sylwestra. Od stycznia już trwają, że tak powiem, oceny. Chyba sto osiem, sto osiem już zostało ocenionych tych, tych wniosków, ponad osiemset pozytywnie, już kilkanaście czy kilkadziesiąt umów podpisaliśmy. Dlaczego, dlaczego to zrobiliśmy? To zrobiliśmy to, żeby samorządy miały dokument planistyczny, na podstawie którego będą mogli aplikować do programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko już z konkretnymi projektami na konkretne ich lokalizacje danego gmin, danej gminy czy, czy, czy związku gmin. I myślę, że tutaj w tych programach będzie wiele. No, pierwsze jest pytanie, czy teraz jak będą gminy, czy jakieś większe grupy samorządów robić, czy się będą z ciepłownikami kontaktować. Myślę, że tak, a na to powinni Państwo zwracać uwagę, żeby tutaj te pewne zapisy były, żeby to już można było niejako przetransporować do konkretnych projektów programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. To, to pierwsza, pierwsza informacja. Druga informacja, którą chciałbym przekazać, to od dwudziestego szóstego kwietnia nasze projekty krajowe, które planujemy, programy priorytetowe, bo Narodowy Fundusz zarządza środkami publicznymi, dofinansowuje w oparciu o programy priorytetowe. Nasze programy priorytetowe są wywieszone na stronie internetowej. Lista tych programów na dwa tysiące piętnasty rok i one są poddane szerokiej konsultacji. Jeżeli Państwo mają taką chęć, uzasadnienie, umotywowanie wprowadzenia nowych programów, to oczywiście poprzez tą stronę internetową te, te uwagi konsultacyjne można, można, można zgłaszać. W tych, W tych programach priorytetowych pozostaje nadal ten program, który mieliśmy, a więc program priorytetowy wspieranie odnawialnych źródeł energii i obiektów wysokosprawnej kogeneracji. W tej chwili jeszcze, powiedzmy, szczegółów tego programu na nowy okres nie znam, natomiast niewątpliwie, tak jak sobie tutaj zapisałem, w zeszłym okresie uzyskali, przeznaczyliśmy na ten program dwa i pół miliarda złotych, uzyskaliśmy osiemset megawatów zielonej energii. To jest już informacja z tego, co zrealizowano, nie z tego, co tam jeszcze zamierzamy lub jeszcze jakieś końcówki tego programu. Więc to byłby taki program, program, mi się wydaje, w stosunku do obszaru tej dyskusji, który, to, którą tutaj dzisiaj toczymy, dość istotny. W tej chwili zastanawiamy się w związku z ciepłownictwem i myślę, że to będzie tematem naszego spotkania Forum Energia Efekt Środowisko dwudziestego szóstego czerwca, więc w sumie już za niedługo, nad nowym takim programem priorytetowym jak termiczne unieszkodliwianie wysokokalorycznych frakcji odpadów komunalnych, jak również przemysłowych, to w skrócie nazywane jest R D F-em, w modernizowanych ciepłowniach. I myślę, że zarząd taki, po odpowiednich konsultacjach, tak to zwykle robimy, zarząd taki projekt, który już wtedy zostanie programem priorytetowym, myślę, że wprowadzi i to też będzie jakiś, jakiś tutaj element wspierania tych mm, zamierzeń ciepłownictwa w tej, w tej materii. Myślę, że po stronie przygotowania R D F-ów to już mamy dobre przypadki, również, również robione w ramach projektów poprzedniego okresu Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Tu oczywiście pewne takie, nie wiem, czy to nazwać sporami, ale <laughs> pewne takie uzgodnienia na, na linii właśnie przyjmowania tych R D F-ów, strumieni R D F-ów przez, przez ciepłownictwo, no jeszcze funkcjonują i myślę, że ten program takie rzeczy powinien, że tak powiem, w miarę szybko zlikwidować. To tyle, jeżeli mówimy tutaj, tutaj o ciepłownictwie i no, jaki jeszcze ewentualnie temat mi się wydaje ważny przed tym spotkaniem dwudziestego szóstego czerwca, to zakres tej modernizacji. Zakres tej modernizacji i jak to ująć w tych, w tych programach, bo jeżeli chodzi o, jak mówię, przygotowania strumienia R D F-ów do, do ciepłownictwa, no to, to już i mamy przykłady i po prostu już wiemy, co tam napisać w tym to programie. Natomiast jeżeli chodzi o zakres, zakres modernizacji, a w tym i hermetyzacja i, że tak powiem, na przykład odpylanie, no to tutaj jest, Trwają jeszcze, że tak powiem, pewne, pewne dyskusje na ten temat. To tyle, jeżeli chodzi o, o ciepłownictwo i nasze, nasze tutaj propozycje wsparcia. No i oczywiście tu, tak jak pan prezes Bando powiedział, no nie chciałbym oceniać, czy to będzie pięć czy osiem lat, ale Narodowy Fundusz w ramach działań wspierających nasze zobowiązania w ramach pakietu energetyczno-klimatycznego wspiera te i wyprodukował kilka, <laughs> wyprodukował, tak można powiedzieć, kilka programów priorytetowych, które są jakimś zaczynem, jakimiś drożdżami w kierunku właśnie tej rozproszonej energetyki odnawialnej. I tutaj właśnie kilku kolegom rozdałem ten, taką mini broszurę o programie Prosument, którym, który już aplikujemy od dwudziestego szóstego maja w pierwszym etapie poprzez samorządy. Jeszcze w czerwcu będzie drugi etap aplikacji poprzez wojewódzkie fundusze i myślę, że od sierpnia gdzieś dla indywidualnych klientów również poprzez banki. To tyle w mojej wypowiedzi. Tych programów jest oczywiście więcej, bo mamy tam kilka programów energooszczędnych. Nowy program, który jest i który będzie kontynuowany w latach, w roku dwa tysiące piętnastym, to jest tak zwany program Ekumulator, czyli wspieranie niskozasobowej gospodarki. To jest ograniczenie piętnaście procent materiałochłonności i wodochłonności. To wszystko Państwo na naszych stronach internetowych w takiej publikacji Programy Priorytetowe Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska w dwa tysiące czternastym roku, tam potem kontynuacja dwa tysiące piętnasty oczywiście będzie, znajdą. Natomiast na koniec chciałbym się tutaj jeszcze wypowiedzieć w stosunku do głosu, e, pana prezesa Tomaszewskiego, więc nasz program Kolektory Słoneczne, którym się szczycimy, mamy w tej chwili naciski, żeby go jeszcze rozszerzać. Akurat nasza polityka idzie troszeczkę w innym kierunku. Chcemy go właśnie w sierpniu zakończyć. Chyba z tego, co ostatnio wywieś-, wywieszano na stronie, to już chyba osiemdziesiąt kilka procent budżetu tego jest skonsumowanych. My nie wspieramy kolektorów słonecznych tam, gdzie jest ses-, y, ciepło systemowe. Jeżeli pan prezes widział takie przykłady, to nasz Departament Kontroli dość sprawnie działa. Jeżeli ktoś sobie zabudował bez wsparcia Narodowego Funduszu, no to proszę bardzo, nikt nie może nikomu zabronić. Natomiast w tym programie priorytetowym, bo tak myślę, że to było pod naszym tutaj <laughs> kątem uwaga, jest wyraźnie wpisane, że wsparcie to czterdziestopięcioprocent do, czterdziestopięcioprocentową dotacją kolektorów słonecznych nie dotyczy tych budynków, tych obiektów, do których jest dostarczane ciepło systemowe. To tyle. Dziękuję.